W dniu dzisiejszym o godzinie siedemnastej inaugurujemy przejazd Świętego Mikołaja po terenie gminy Trzebownisko w miejscowości Łąka. Organizatorem tego wydarzenia jest Gmina Trzebownisko, Gminne Centrum Kultury oraz Sołtys Rada Sołecka we współpracy z Stowarzyszeniem Drako oraz Kołem Gospodyń Wiejskich.
Orszak Mikołajowy w gminie Trzebownisko to wyjątkowe wydarzenie, zwłaszcza w tym roku, kiedy mamy tych orszaków już zdecydowanie więcej. W poprzednim roku tylko Wólka Podleśna miała okazję odwiedzić swoje dzieci w ich domach, a w tym roku rozpoczynamy piątego grudnia w miejscowości Łąka, a już jutro szóstego przemierzymy kolejne miejscowości: Trzebownisko, Jasionka, Wólka Podleśna. W niedzielę będziemy również w Łukawcu, ale tak naprawdę w każdej miejscowości spotkania z Mikołajem się odbywają. Czasami są to domy ludowe, czasami są to szkoły. W każdej miejscowości Mikołaj do wszystkich grzecznych dzieci na terenie gminy Trzebownisko przybędzie. W każdym punkcie na naszej mapie przejazdu Świętego Mikołaja znajduje się spora ilość zainteresowanych najmłodszych mieszkańców, którzy czekają na to wymarzone spotkanie ze Świętym Mikołajem i te prezenty, czy w końcu je przyniesie. A okazuje się, że jest bardzo dużo grzecznych dzieci, które na każdym z tych wyznaczonych miejsc postoju Świętego Mikołaja wyczekują. I z tego się bardzo cieszymy, że nasze akcje i nasze wydarzenia, które organizujemy, spotykają się z tak ogromnym zainteresowaniem mieszkańców, również tych najmłodszych.
Zaprosiliśmy okoliczne jednostki z O S P Stobierna, O S P Trzebownisko, żeby to tak bardziej uświetnić. Mamy swoją straż, ale chcemy, żeby pokazać, że w tak zwanej kupie jedność. Także im więcej ludzi angażujemy, tym lepsze wydarzenie dla naszych mieszkańców.
No, każde spotkanie oczywiście jest zdecydowanie innym spotkaniem. Nasze orszaki będą prowadziły wozy O S P, którym serdecznie dziękujemy za współpracę. Renifery właśnie w postaci O S P ciągną przepiękne sanie oświetlone z Mikołajem i Mikołajową. I tutaj dzieci spotykające na trasie oczywiście też będzie Mikołaj nagradzał i zostawiał upominki. Każda miejscowość przygotowała swoje upominki, w nich znajdują się różne rzeczy, no i przede wszystkim uwielbiane przez wszystkie dzieci słodycze.
W dniu jutrzejszym w, w następnych miejscowościach w naszej gminie będą jeździć orszaki już organizowane przez sołtysów i Radę Sołecką z danej miejscowości.